Kocham całym sercem. To miłość to jest właśnie to. Ty i ja, jak jedno serce, nie dwa. Księżniczko opery, ja sługa twój, twój dobroczyńca, bohater. Wiem, kochanie, że czekasz na ratunek w niebie tak jak ja. Siedzę sama, zamknięta w ciasnej wieży, codziennie o tobie myślę. Choć nie uwierzysz, to mój cały świat ma imię twe, tak tęsknię wśród wypłakanych łez, brakuje mi cię, bez ciebie jestem niekompletna, moje serce w drobnych częściach. Potrzebuję cię do życia, tobą oddycham, a mogło tak pięknie być. Tylko my, nasza muzyka to opera, ona sprawia, że szybciej biją nasze serca. Ty mnie kochasz, ja kocham cię. Kocham całym sercem za nic. Ty jesteś wszystkim, kochanie, w dzień, w nocy pragnę patrzeć w twoje granatowe oczy. Wiem, że potrzebujesz pomocy, miłości kobiety, która pokocha cię za to, jaka jesteś. Znalazłaś mnie, ja znalazłam cię i teraz już wiem, że cały mój świat ma imię twe, jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Wystarczy, byś była przy mnie. Chcę ci powiedzieć, wykrzyczeć, wykrzyczeć na cały świat. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Tylko żal mi młodego czasu i zmarnowanych lat. Tak pięknie muzyka w mojej duszy gra, czuję miłość, jaką jeszcze nigdy nie czułam do ciebie. Jesteś moja, jestem twoja, wiesz. Bez ciebie nie umiem istnieć, a teraz czuję się tylko powietrzem, bez życia tak bardzo. Brakuje mi ciebie, kochanie, jesteś moim światłem, kochanie, światem. Kochanie, jesteś moim światem, kochanie, jesteś bezcennym skarbem. Zanim odejdziesz, wiedz, że ja nigdy nie odejdę, na zawsze będę kochać cię. Kocham całym sercem za nic. Ty jesteś wszystkim, kochanie, w dzień i nocy. W nocy pragnę patrzeć w twoje granatowe oczy. Wiem, że potrzebujesz pomocy, miłości kobiety, która pokocha cię za to, jaka jesteś. Znalazłaś mnie, ja znalazłam cię i teraz już wiem, że mój cały świat ma imię twe, jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Wystarczy, byś była przy mnie. Chcę ci powiedzieć, wykrzyczeć na cały świat. Kocham cię, kocham cię, kocham cię.